Poniedziałek, poniedziałeczek, poniedziunio. Kochani, witajcie was z samego tygodnia, z początku samego tygodnia, przepraszam, bo jest dość rano i no jeszcze człowiek nie ma włączonego myślenia, ale już zaczyna świtać. Na początku nowego tygodnia witam Was serdecznie, niezależnie od tego, gdzie jesteście, co robicie, może w pociągu, może w metrze do pracy, może się właśnie budzicie i pijecie poranną kawę. Wiecie, czasem w naszym życiu jest tak, że szukamy specjalnych okazji na zrobienie czegoś albo nawet na włożenie czegoś. Wiadomo, że mamy rzeczy, które na przykład są na imprezę, taką jakąś, nie wiem, garnitur, suknię, jakąś nie wiadomo jaką balową i tak dalej. Czy mamy nawet, tak się mówiło kiedyś, buty kościółkowe, w sensie takim, że ja tylko używam ich do kościoła i jestem tylko, no, idę z nimi, czy w nich tam, a nie inaczej. Ale to jest inna sprawa. Ja tutaj mówię o specjalnych okazjach do zmiany siebie, do czynienia dobra. Czasem stawiamy sobie wyzwania, które, wiecie, trochę przerastają nas samych. Ważne, żeby stawiając sobie wyzwania, widzieć bliskie cele. No dalekie oczywiście trzeba mieć przed oczyma, ale bliskie cele, żeby nie wyznaczać sobie granicy za daleko. Ale chcę wam powiedzieć, że właśnie to jest jedna z takich naszych kulejących niestety rzeczywistości, jeśli chodzi o życie duchowe, bo o takim dzisiaj chcę powiedzieć. Wiecie, czasem szukamy specjalnej okazji, a jeszcze nie teraz, a nie wiem, pójdę do spowiedzi na wiosnę albo na Wielkanoc, bo nie wiem, Kościół mówi tylko raz do roku, a tak to ja sobie będę rozmawiał z moim Panem Bogiem i tak dalej, i tak dalej. Jest wielu takich mądrych, a nawet czasem przemądrzałych ludzi, którzy próbują ingerować w ludzkie sumienia. Ja chcę was dzisiaj zachęcić do jednego. Nie czekaj nigdy na specjalną okazję, aby poprawić swoje życie. Czyli jeżeli jesteś w sytuacji grzechu jakiegokolwiek, coś się wydarzyło, przewróciłeś się, w cudzysłowie mówiąc, w duchowym życiu, potknąłeś się, nie czekaj na jutro. Jeśli to możliwe, załatw z Panem Bogiem teraz sprawę w tym momencie, rozpocznij tam, gdzie jesteś.
Dlatego, że nigdy nie mamy pewności, co się wydarzy w naszym życiu. Wiecie, dzisiejsze czasy, doskonale o tym każdy z nas to rozumie, są dziwnymi, może szczególnymi nawet, no może czasami pełnymi niepewności. Zatem nie czekaj na kolejny uśmiech, nie czekaj na kolejne przebaczenie, nie czekaj na kolejne dobre słowo, nie czekaj na dobre, piękne, wysłane zdjęcie komuś z radosnym uśmiechem, życząc mu miłego dnia. Nie czekaj na pojednanie. Nie żyw urazu w sercu swoim. Dlaczego? Dlatego, żeby nie było za późno. Nie potrzeba specjalnych okazji na poprawę życia. Poprawę życia, poprawę nas samych, naszych ułomności, tego, kim jesteśmy, co robimy, powinno się zacząć od teraz, od już. I nie ma człowieka, który by tak mocno upadł, żeby Pan Bóg nie był gotowy mu przebaczyć. Nie ma człowieka, który by tak bardzo daleko od niego odszedł, żeby Pan Bóg go znowu nie chciał w swoje ręce przygarnąć. Dzisiaj na cały tydzień daję Ci proste, jasne i konkretną zachętę, może nie zalecenie, bo jesteśmy wolnymi ludźmi i do wolności właśnie Chrystus nas wyswobodził, żebyśmy byli wolni i w wolności wybierali to, co zawsze jest dobrem. Rozpocznij tam, gdzie jesteś, wykorzystaj to, co masz i zrób to, co możesz. Bardzo prosto, tak? Jeszcze raz. Rozpocznij tam, gdzie jesteś, czyli teraz, tu, w tym momencie, czekaj na jutro. Dalej. Wykorzystaj to, co masz. Swój intelekt, godziny modlitwy, bliskość z Bogiem, umiejętność mediacji i tak dalej, i tak dalej. Każdy wie, co ma. I w końcu zrób, co możesz. Czyli włóż wszelkie swoje staranie w to, aby ten dzień był inny, aby ten tydzień był wyjątkowy. Po co? Ano po to, żebyś się nie spóźnił. Najpiękniejszym, jak to kiedyś powiedział ktoś, rzeczywistością, którą udało się wmówić szatanowi w nasze życie, to jest to: masz jeszcze czas. A może właśnie nie? A może nie masz? Nie czekaj na specjalną okazję. Wracaj do Boga. On czeka na ciebie. No to cześć dzieci Boże. Trzymajcie się. Z Panem Bogiem.